Cześć, z tej strony Mariusz Tworzydło z zespołu Carbon Simsport i zapraszam Was na okrążenie legendarnego toru Suzuka za kierownicą Ferrari czterysta osiemdziesiąt osiem Evo. Okrążenie rozpoczynamy dość długą prostą startową, gdzie ustawiamy się po lewej stronie w oczekiwaniu na zakręty T jeden i T dwa. Hamujemy na pięćdziesiątym metrze, przenosząc jak największą prędkość przez pierwszy apex, następnie hamujemy ponownie do T dwa. Na wyjściu korzystamy z całej tarki, zjeżdżamy do prawej strony i wjeżdżamy w kompleks Esek. Tutaj najważniejszy jest kompromis pomiędzy przeniesieniem prędkości a jak najlepszym ustawieniem się do kolejnego zakrętu. Cały kompleks kończy się zakrętem Dunlop, który kończy zarazem pierwszy sektor. Najważniejsze jest, żeby dobrze się do niego ustawić, ponieważ za nim mamy krótki odcinek, który jedziemy na pełnym gazie. Ustawiamy się po lewej stronie do zakrętów Degner. Pierwszy mocno ścinamy, przeskakując tarkę, wypuszczamy auto do zewnętrznej. W drugim można przenieść trochę większą prędkość niż się wydaje, ponieważ jest tam trochę siodło. Wykorzystujemy całą tarkę na zewnętrznej. Teraz zbliżamy się do najwolniejszego zakrętu na torze. Bardzo ważne jest wyjście z niego, ponieważ mamy tu długi odcinek na pełnym gazie, dlatego jeśli mamy taką możliwość, warto zmniejszyć kontrolę trakcji, żeby poprawić wyjście. Teraz po linii najmniejszego oporu przez tą niby prostą do zakrętu Spoon hamujemy na zielonej tarce przez pierwszy apex, wypuszczamy znów auto do zewnętrznej i hamujemy jeszcze raz do drugiego apexu, który tutaj <laughs> niezbyt trafiłem, ponieważ tor ucieka w dół, powodując podsterowność, którą jest dość ciężko opanować. Teraz długa prosta i zbliżamy się do zakrętu sto trzydzieści R, który w aucie klasy G T trzy równa się z lekkim odjęciem gazu, ale nie za dużo, bo łatwo polecieć w bandę. Ustawiamy się po lewej stronie do ostatniej szykany, którą trzeba bardzo mocno ściąć, jak najbardziej wyprostować tor jazdy i wychodzimy już z gazem przez ostatni zakręt na prostą start meta. Czekamy tutaj do linii mety na ostateczny czas, którym jest minuta pięćdziesiąt osiem osiem. Jest tu na pewno jeszcze parę dziesiątych do urwania, aczkolwiek spodziewamy się mokrego wyścigu, więc ta linia będzie wyglądać, y, na pewno mocno inaczej, bez używania tych wszystkich tarek i pobocz. Zapraszam wszystkich serdecznie na kolejny wyścig w lidze Dix-Racing już trzeciego listopada. Cześć!